Witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania czytania rocznego dla zodiakalnych ryb. To będzie czytanie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, oczywiście czytanie ogólne, natomiast jeżeli ktoś chciałby zamówić czytanie indywidualne lub jakieś inne, nie tylko roczne, zachęcam do kontaktu. Formy kontaktu do mnie znajdują się w opisie filmu. A tymczasem, nie przedłużając, przechodzimy do czytania rocznego dla ryb. Co dla Was w tym roku? Zobaczmy. I zaczynamy. Styczeń, rycerz buław, luty, piątka buław, marzec, rydwan, kwiecień, dwójka mieczy, maj, paź buław, czerwiec, as buław. Tu jakieś początki. Będziecie podejmować decyzję, czy coś robić, czy w coś wchodzić, czy coś zaczynać. Lipiec, dziewięć mieczy, sierpień, słońce, wrzesień, królowa kielichów, październik, księżyc, listopad, szóstka buław i grudzień, szóstka monet. W tle tego czytania mamy energię siódemki monet. Jakiś czas oczekiwania, takiego spokojnego, wiecie, że po prostu przychodzi na coś czas i sobie na to czekacie, chociaż może Wam się trochę dłużyć, od razu powiem. Dobrze, pierwsze miesiące pokazują się jako miesiące aktywne, miesiące w energii ognia, jakieś działanie, dążenie do celu, walka o coś, staranie się. Jeżeli na czymś nam zależy, to czy Wam zależy, to jesteście w stanie dużo zaangażować sił i środków, żeby o to zawalczyć. Rycerz buław jest też osobą, którą możecie spotkać na swojej drodze, która jest bardzo interesująca, bardzo rozmowna, kontaktowa, yy, może się podobać. Yy, To jest ktoś, kto yy, jak ma cel, to on naprawdę do tego celu dąży yy, bardzo tak zdecydowanie. Yy, Także myślę, że to możecie być też wy. I wieża. No powiem tak. Albo nagle coś będziecie musieli zrobić, czyli to będzie konieczność do zdecydowania się już natychmiast, co z tym zrobić, albo jakaś znajomość z osobą, która no, może być w jakiś sposób interesująca, tutaj się w jakiś sposób zmieni, jeśli nie zakończy, coś was zaskoczy, ktoś was tutaj nawet może zszokować, bym powiedziała. Generalnie karta wieży mówi o tym, że czynniki często zewnętrzne powodują, że patrzymy na jakąś sprawę z innej strony i być może jest taka osoba, która do tej pory była przez was uważana za bardzo aktywną, bardzo śmiałą, bardzo bystrą, interesującą i teraz patrzycie na, na to wszystko i tak mówicie, no nie, nie, inaczej to widziałam, czy widziałem, tak? Bardzo możliwe, że z tą osobą możecie mieć jakiś konflikt, bo tutaj jest piątka buław, więc, więc yy, yy, no, konflikt to nawet taki, który może znaleźć swoje, yy, swoje yy, no, zakończenie, czy jakieś wyjaśnienie yy, gdzieś na wyższych szczeblach, tak? Yy, to się zakończy, to okej, będzie to tutaj się już do, do waszych urodzin to, to się powinno zakończyć, natomiast yy, gdzieś ten początek będzie bardzo intensywny, to znaczy nudzić się nie będziecie. Ruszycie do przodu. Jak to pozałatwiacie, to ruszycie do przodu, możecie wyjechać, możecie z jakimiś projektami tutaj się mm, zacząć organizować, zacząć działać. Karta Rydwanu mówi, że robicie to bardzo szybko. Tak jak powiedziałam, jest tutaj bardzo w ogóle szybka energia od początku roku, więc tutaj nie ma takiego siedzenia i patrzenia, że są krótkie dni, tylko naprawdę jest działanie. Mało tego, rydwan i dziesiątka kielichów może oznaczać odwiedziny urodziny, może odwie- pokazywać odwiedziny u was kogoś, tak, relacje partnerskie, relacje, współpracę, wyjazdy służbowe. Co tutaj jeszcze może być? No rydwan to jest karta podróży też, pojazdów, tak, ale przy tym jest rodzina, przy tym jest związek, przy tym jest relacja, więc wszystko to, co się z tym wiąże i to jest bardzo fajne, bardzo fajne są karty. Powiedziałam, że najprędzej to tak jakby ktoś was odwiedzał, ktoś przyjeżdżał. E, teraz mamy dwójkę mieczy. To jest karta, która pokazuje, że nasze emocje podpowiadają nam coś innego niż nasz racjonalny umysł. I problem polega na tym, że nie wiadomo, czego słuchać, w, jeśli chodzi o podjęcie tej decyzji. Bo wy chcecie coś zrobić, wy chcecie coś działać. Dla niektórych to może być na przykład decyzja o tym, czy wejść w jakąś relację romantyczną. Yy, oczywiście dla niewielu, ale generalnie Królowa Buław jest kobietą aktywną, jest też kobietą atrakcyjną, dlatego mówię też o tych relacjach romantycznych, czy romansowych nawet. Natomiast tutaj będzie takie, mm, takie wahanie i chciałabym, i boję się, i nie wiem, czy to dla mnie dobre, a może jednak nie. I takie wahanie. Więc tutaj y, raczej pójdziecie w to, bo tu się pokazują mi kolejne karty i to jest paź buław i as buław i raczej w to wejdziecie, ale jakby ten moment zawahania tutaj się pokazuje, bo paź buław to on po prostu idzie y, za swoją energią, za tym, co czuje, za Za, za takim pragnieniem, coś ma ochotę zrobić, on to robi, on w to wchodzi, on działa, on się nawet powiedziałam, że mocno nie zastanawia. No i tutaj ten romans mi się dalej pokazuje, więc dla niektórych to mogą być kwestie romansowe. Bardzo możliwe, że jeszcze będziecie zwlekać, bardzo możliwe, że jeszcze jakieś wątpliwości, takie, może nie wątpliwości, ale takie przeczekiwanie, no dobra, może już bym chciała, ale jednak może jeszcze nie teraz i tak dalej. As buław mówi o tym, że ruszacie z działaniem i to działanie może dotyczyć różnych rzeczy. Wyjście spoza strefy komfortu, czy poza strefę komfortu. Bo dziewiątka buław to jest takie trochę ograniczenie, ale to jest ta drug, ta, ta, ten as, który po prostu to wszystko rozsadza i mówi nie, ja idę, wychodzę z tego, bo jak jeszcze jeden krok zrobicie, jeszcze jedną, postawicie tą buławę, się będziecie chronić, to za chwileczkę po prostu z niczego nie wyjdziecie. A tu chodzi o to, żeby ruszać do przodu. As buław jest kartą ognia, takiego y, przyciągania, iskry, y, gorącej atmosfery, y, aktywności. No tutaj wszystko, tu się dużo dzieje, tutaj się gotuje jak w kotle, tak bym powiedziała, tak? Ale najpierw musicie się tutaj, bo tutaj wygląda, że takie przeczekiwanie, że tak przeczekujecie, czy to już, czy to teraz, czy, czy na pewno jak ja wyjdę z, z tego domu, to czy to będzie dobrze, a może jednak nie, a może jednak nie ryzykować i tak dalej. To, to wam towarzyszy tutaj przez jakiś czas jeszcze, bo jeszcze w lipcu jest dziewiątka mieczy, która mówi, no ja nie wiem, no. No ja nie wiem, ja się martwię, że jak coś zrobię, to może mi się nie udać, albo może nie mam tyle siły, ale macie. Bo karta siły mówi tak, tak teraz jest ten moment, teraz już jesteś gotowa, teraz już nabrałaś pewności siebie, pokonałaś swoje słabości, jakieś przeszkody, które się po drodze pojawiły, ale gdzieś w tej głowie, gdzieś tam się jeszcze, jeszcze spokojnie nie daje spać ta sprawa, jakaś sytuacja, którą się martwicie, na zapas być może, to wszystko się dobrze później pokazuje, bo macie same dobre karty. To jest karta słońca, to jest karta radości, beztroski, więc w ogóle tu nie ma o czym mówić. To jest karta lwa, to jest karta lwa. Jeżeli dla kogoś lew jest ważny, to od razu mówię, że tutaj się pokazuje, to macie raka. Co tutaj jeszcze macie? Co tutaj jeszcze macie? No ryby, no ale to wy. No i mm, powiedziałabym, że sugestia jest taka, żeby się nie zamartwiać, żeby odpoczywać, żeby dbać o swój komfort psychiczny, bo po prostu człowiek zmęczony to właśnie produkuje takie negatywne myśli i na wszelki wypadek jakieś czarnowictwo uskutecznia, bo myśli, że jak sobie to przewidzi, to tutaj czegoś uniknie. Nie, to tylko przyciąga jakieś negatywne sytuacje, więc lepiej nie, a tym bardziej, że macie słońce, a słońce jest kartą radości, optymizmu, beztroski. Więc te decyzje, które podejmujecie, macie podejmować Z takim pozytywnym nastawieniem, bo to od te, bo tak to, jeżeli będziecie negatywnie nastawieni, to cokolwiek zdecydujecie, to będzie źle, dlatego że no taką energię już wtedy produkujecie, taką energię tutaj przyciągacie. A tu chodzi o to, że wy macie iść za taką dziecięcą chęcią zrobienia czegoś, za taką radością, beztroską dziecka. Tak sobie przypomnieć, jak to by było, gdybyście byli dzieckiem i gdybyście mieli ochotę to zrobić, to co byście wtedy zrobili, tak? Królowa kielichów i piątka mieczy. Powiedziałabym tak, to jest i fajne, i niefajne, bo z jednej strony Królowa Kielichów jest bardzo oddaną osobą, jest osobą szczerą, jest osobą, która y, po prostu swoje sprawy zostawi i pójdzie pomagać innym, ale przy tej osobie się pokazuje piątka mieczy. I możecie mieć takie wrażenie, że, że ta osoba za waszymi plecami coś knuje, że coś, coś jest niejasne, bo tutaj nawet jest ten księżyc, tak? Że czegoś nie wiecie, że macie jakieś podejrzenia, że ktoś na waszą niekorzyść coś chce zrobić. Znaczy ja tutaj nie widzę, żeby coś się wydarzyło, ale, ale takie możecie mieć, yy, mieć myśli. Pamiętajcie, że miecze, które się pojawiły tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, miecze to są myśli w tarocie. Kielichy to emocje, a miecze to myśli. Więc to nie jest tak, że ta osoba coś takiego robi, tylko że wy myślicie, że ktoś może tak robić. Wy myślicie, że może coś się złego stać. Wy myślicie, że jeżeli podejmiecie taką decyzję, to będzie źle albo dobrze, tak? To są nasze myśli. Pozwólmy im przepłynąć przez naszą głowę, niech przepłyną, popłyną i to, co zostanie, dopiero zabierzemy dla siebie. Na pewno z sercem, na pewno nie, nie kierujcie się jakąś złością, jakimś przewidywaniem złego i tak dalej, tylko czystością, taką y, uczciwością, y, takie, taką, taką płynącą z serca energią. Y, karta Księżyca, oprócz tego, że jest waszą kartą, jest też kartą y, wyjaśniania, wychodzenia na jaw jakichś tajemnic, albo ukrywania czegoś, albo jakichś relacji ukrytych. Także kartą ciąży, więc u niektórych to może oznaczać ciążę, chociaż przy tej karcie to może nie, bo tutaj jest ósemka kielichów. I ósemka kielichów mówi o odchodzeniu od jakichś emocji. I mam wrażenie, że jeżeli się gdzieś tam za, zafiksujecie na takie negatywne emocje, no to, to za chwileczkę wam przejdzie, bo wy powiecie, no nie, to mi nie służy, że ja będę sobie tak wymyślać, że ktoś chce dla mnie źle. I w ósemce kielichów mówicie nie. Ale ja czuję, że nie chcę tak myśleć, ja nie chcę tak żyć, ja chcę żyć radośnie, ja chcę żyć spokojnie, a nie zastanawiać się, że coś ktoś może mi zagrażać, tak? Natomiast no, mogą takie myśli przychodzić, możecie mieć takie wrażenie. To nie jest tak, że wszyscy ludzie są tacy uczciwi i tacy dobrzy i ten. Tu jest jakaś wasza intuicja, natomiast prawdopodobnie wy się bardzo skutecznie i z sukcesem od tego odsuniecie albo od tej osoby.
No bo mówię, to jest ktoś taki, kto jest złośliwy, kto jest yy, upierdliwy, kto nie wiem, czy może obgaduje, ale generalnie działa tak, no działa źle, źle na was. Dalej macie szóstkę buław, a to jest karta sukcesu, to jest karta zwycięstwa. To jest karta, która mówi, idę za swoimi emocjami i słucham siebie i to przynosi mi sukces. Bo rycerz kielichów to ryby. I ryby osiągają tutaj sukces, bo wy macie być sobą. Nie, nie, to nie jest tak, że nagle możecie przestać y, kierować się swoimi emocjami, jeżeli wy po prostu tacy jesteście, jeżeli dla was te emocje są najważniejsze, to co czujecie. I teraz powiecie, nie, ja nie będę sobą, chociaż czuję inaczej, ale ja myślę, że to jednak tak i inni to by mi tak doradzili i ja to tak zrobię, jeżeli wy tego nie czujecie. Wy macie szukać tam równowagi, gdzie wam serce podpowiada. Tam spokoju, gdzie wam podpowiada wasze wnętrze. Nie sugerować się tym, co gdzieś tam by należało, czy trzeba, czy wypada. I tak jak powiedziałam, do równowagi dążycie, to co wysyłacie, do was wraca. Może być tu nawet jakaś relacja, czyli coś, co wydawać by się mogło, że może być dla nas niedobre, albo ktoś was nastraszył, powiedział, nie, to jest w to nie wchodź, bo to jest dla ciebie niedobre, a po co ci taki romans, a po co ci taka relacja? Ale wy w to idziecie i, i to wasza będzie decyzja, bo karta kochanków jest kartą kochanków, czyli jakiejś relacji, romansu, ro, takiej relacji, która ma potencjał. Natomiast jest też kartą trudnych wyborów, takich wyborów życiowych, tak? Szóstka monet jest kartą... Tak, a to jest wypowiedź mojej kici. Nie? Nie. <laughs> No, to Kicia się wypowiedziała. I szóstka monet mówi o tym, że to, co my wysyłamy, do nas wraca. Czyli jeżeli wysyłamy energię nieufności, zaborczości, złorzeczenia, to, to do nas wraca, bo ta inna osoba, to ona może nawet w ogóle się nie wiedzieć, o której wy tam myślicie, że wy coś takiego jej życzycie. To, do, to w was siedzi, nie w tej osobie. Nam się wydaje, że my komuś możemy źle życzyć. Nie, to co my sobie w głowie ułożymy, to co my wypowiemy, to jest przy nas, a nie przy innej osobie, więc wraca do was, jeżeli wysyłacie miłość, jeżeli wysyłacie właśnie jakąś energię tutaj, czy to erotyczną, czy jakąś inną, to to do was wraca i to w takiej pięknej równowadze, tutaj w ogóle nie ma żadnego, nic złego w tym nie ma, że tak powiem. No i w tle czytania macie siódemkę monet, czyli wyczekiwanie, cierpliwe wyczekiwanie na coś.
Powiem tak, jest tutaj król mieczy, więc myślę, że potraficie sobie wytłumaczyć, że to, co ma, na co niecierpliwie czekacie, nie ma szans zadziać się wcześniej niż wtedy. Ja zawsze daję przykład z drzewem owocowym. Drzewo owocowe nie da owoców w kwietniu, tylko da owoce powiedzmy we wrześniu, tak? Bo w kwietniu to mogą najwyżej się kwiatki pokazać na nim, tak? Więc to jeszcze nie ten czas i wy sobie tak potraficie to na chłodno wytłumaczyć, bo król mieczy jest bardzo racjonalny. Co jeszcze mogą te karty oznaczać? Te karty mogą oznaczać, że zdecydujecie się na wyjaśnienie albo zakończenie czegoś, z czym długo zwlekaliście. Czyli to może być na przykład rzucenie wypowiedzenia w pracy. Albo powiedzeniu komuś, wiesz co, nie chcę już mieć z tobą do czynienia, bo ty po prostu no źle na mnie działasz i widzę, że mi to nie służy. To jest coś, z czym, tak jak powiedziałam, subiektywnie yy, długo zwlekacie, subiektywnie długo czekacie. Możecie powiedzieć, nie, ja już nie wytrzymam, ale jeszcze no nie, nie będę taka, nie będę taki. Dobra, nie zostawię tego szefa, yy, powiedzmy, bo kto za, na moje miejsce przyjdzie. No nie. To jest tak, że po prostu przyjdzie ten moment, kiedy rzeczywiście wasza praca nad sobą da rezultat w postaci takiej, że wy się odważacie powiedzieć prawdę, jak jest. Jaka rada dla was na ten rok? Rycerz buław. Zmierzaj do swojego celu pewnie, bez wahania, z energią, z chęcią, z taką, tak aktywnie. Rycerz buław to jest ktoś, kto się nie ogląda, kto robi swoje, nie patrzy, co inni na ten temat myślą, robi to i osiąga te cele, bo wy tutaj szóstkę buław macie, więc jakby te cele osiągacie. Tego wam oczywiście życzę. Życzę wam pięknego roku, życzę wam zdrowia, radości, miłości, spełnienia. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.